Dzień dobry, szczęść Boże. Bardzo serdecznie pozdrawiam Was wszystkich i wszystkie, szczególnie ósmego marca w ten przepiękny piątek. Mamy Ewangelię podaną dzisiaj na tacy jako pokarm o tym, jak pewien człowiek zbliża się do Jezusa i pyta go: Mistrzu, jakie jest najważniejsze przykazanie? O co chodzi w byciu przy Bogu? Czego Bóg od nas wymaga najbardziej? I Jezus mówi bardzo prosto. Jest to w Marku w dwunastym rozdziale. Jezus mówi do tego człowieka, cytując Stary Testament, kon- konkretnie Księgę Powtórzonego Prawa. Mówi tak, to jest cytat. Słuchaj, Izraelu, Pan jest twoim Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Go całym swoim sercem, z całych sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I moi drodzy, Jezus powiedział, że to jest najważniejsze przykazanie. Chodzi o miłość Pana Boga i drugiego człowieka. Ale zauważ, że Jezus tam jeszcze zacytował pewne słowo, które jest na samym początku przed tym wielkim przykazaniem miłości Boga i bliźniego. Pierwsze słowo to jest Szemma. Szemma. Szemma Izrael. Słuchaj, Izraelu. I moi drodzy, chociaż przykazanie oczywiście to największe to jest, żeby kochać Boga i drugiego człowieka, to zobacz, jak to jest pięknie podane nam. Jak w Starym Testamencie przedstawiono te przykazania i, i jakim słowem je poprzedzono. I Jezus robi to samo. Przekazując to przykazanie, mówi też na początku: słuchaj, słuchaj. I chciałbym się tego uchwycić dzisiaj i w tym zauważyć pewną podpowiedź, pewien taki piękny drobiazg, taki uśmiech od Pana Boga, pewną wskazówkę, że tak naprawdę pierwszym to jest Szemma. Pierwsza sprawa to jest słuchaj. Słuchaj, a później wszystko będziesz wiedział. Będziesz wiedział, jakie jest pierwsze przykazanie, jakie jest drugie, jak je wypełniać, jak je praktykować w życiu. Na początku słuchaj, Szemma. I chciałbym na tym się dzisiaj skoncentrować, dobrze? Na tym niepozornym wprowadzeniu do tych wielkich przykazań najważniejszych. Na słuchaniu. To też możemy potraktować jako przykazanie. To też możemy potraktować bardzo poważnie, że to jest pewien warunek. Jeżeli chcesz w ogóle wejść w relację z Bogiem, jeżeli chcesz z Nim współpracować, odebrać od Niego prawo, od, odebrać od Niego pewne wskazówki na co dzień, przykazania i później je umiejętnie realizować, to najpierw trzeba szemma. Najpierw trzeba słuchać. I moi drodzy, w Dzień Kobiet, w tym pięknym dniu, od razu nam przychodzi na myśl postać Marii, siostry Marty i Łazarza, która w Betanii, kiedy Jezus z towarzyszami odwiedził między innymi właśnie Marię, Martę i Łazarza, to ona usiadła u jego stóp i słuchała. I ona robiła właśnie to, szemma. Przyszedł mistrz, przyszedł Jezus, więc ona bach, na kolana, na ziemię i u stóp Jezusa zajęła najlepsze miejsce, by wszystko słuchać, by spijać każde słowo z Jego ust. To właśnie ona zrobiła. Maria z Betanii. Niech ta kobieta będzie dzisiaj dla nas wzorem właśnie podejścia do tego przykazania, w ogóle wejścia w relację z Bogiem, że najpierw musimy się zatrzymać, wyhamować swoje życie, swoje słowa i gonitwę swoich myśli. Nastawić się na słuchanie, a wtedy wszystko stanie się dla nas proste i jasne. I moi drodzy, film The Chosen, który z taką pasją, którego oglądamy i śledzimy każdy od-, najnowszy odcinek, on pokazał już taką scenę, jak Jezus właśnie przyszedł do Betanii i Maria zajęła miejsce u jego stóp. I, i ten serial przepięknie pokazał, jak Maria z wielką miłością, z uważnością słuchała Jezusa, a później jak Jezus ją pochwalił w kontrze pewnej do Marty. Ale moi drodzy, chciałbym zdradzić pewien szczegół z tej sceny filmowej. Otóż kiedy Marta zwróciła uwagę: Jezu, zobacz, moja siostra mnie zostawiła samą w tym usługiwaniu. Jezus mówi, spokojnie, ona obrała lepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Ale Marto, ty też robisz kawał dobrej roboty. I wtedy Maria i Marta spojrzały się na siebie i Maria zrobiła coś takiego. Patrząc w oczy swojej siostry Marty, powiedziała, i z ruchu warg by było widać, że powiedziała, przepraszam, wybacz, ale tu jest Jezus, to jest taka okazja, jak ja bardzo chciałam po prostu to zrobić, tylko się zasłuchać w Jego słowa. I co to pokazuje, że ten, kto słucha, kto słucha Boga, to masz też empatię i miłość. I tam nie było konfliktu po tej akcji między tymi siostrami, bo Maria przeprosiła Martę, powiedziała, przepraszam, wybacz. Marta się uśmiechnęła ostatecznie do niej i się pojednały. To jest owoc życia człowieka zasłuchanego w Boga.
Pojednanie, miłość. Taki człowiek nie rodzi konfliktów, bo jest prowadzony przez Bożą mądrość, Bożą miłość. Jest napełniony Bożym Duchem. Tak więc, moi kochani, niech Maria, wspaniała, przepiękna kobieta, wzór słuchania, będzie dla nas przykładem na dzisiejszy challenge. Otóż zachęcam, aby każdy, każda z nas dzisiaj, ósmego marca, pięć minut, abyśmy poświęcili na tylko i wyłącznie słuchanie. Nawet nie tyle czytanie, nie tyle słuchanie konkretnych słów, jakiegoś kazania, nauczania czy jakiegoś uwielbienia. Nie, mamy słuchać Pana, mamy słuchać Boga, który jest duchem, abyśmy usiedli w ciszy i pięć minut nastawili swoje uszy, duszy na Boga, który jest przy nas. Dlatego zachęcam do tego zadania dzisiaj, abyśmy praktykowali często takie słuchanie z uważnością Bożych natchnień, Bożych słów. Niech te pięć minut będzie dobrym treningiem i zadatkiem na przyszłość, na praktykowanie właśnie takiej modlitwy, słuchania. A teraz na koniec życzę wszystkim kobietom, młodszym i starszym, przede wszystkim, aby doświadczały każdego dnia, że są piękne, wartościowe i ważne. I żeby Bóg zsyłał ludzi i dał natchnienia mężom, braciom, ojcom wszystkich tych kobiet, by się nimi posługiwał i dawał te natchnienia, żeby ich ustami mężczyzn Pan to przypominał bardzo często każdej z was. Jesteś piękna, jesteś wartościowa. Doceniam to, co robisz. Doceniam twoją ciężką pracę. Doceniam to, że w codzienności robisz więcej niż ja. I za to ci bardzo dziękuję. Gdyby nie ty, moje życie byłoby smutniejsze. Życie naszej rodziny nie wyglądałoby e, tak pięknie, jak wygląda dzięki Tobie. Życzę Wam, drogie kobiety, aby Bóg uruchamiał mężczyzn, młodszych, starszych, wokół Was i ich ustami byście słyszały prawdę Bożą. I życzę także, abyście czuły się spełnione jako córki Boga, abyście pamiętały o swojej godności, że jesteście wyjątkowymi stworzeniami i że wasz tata to Bóg i że macie godność, że jesteście bardzo umiłowane. I życzę, aby właśnie ta świadomość waszej wielkiej wartości, potwierdzana przez innych ludzi, bądź tylko przez Boga samego, a to już wystarczy, Dawała wam głęboki pokój serca, radość, nadzieję i perspektywę szczęśliwego życia. I faktycznie tego szczęścia na co dzień. Z serca wam błogosławię. Ja pieczętuję te życzenia krwią baranka paschalnego, aby one się spełniły w twoim życiu, droga siostro. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Z Bogiem.